Wolsztyński Dom Kultury oraz Starostwo Wolsztyńskie to główni organizatorzy konkursu dziesiątej edycji Szopki Gwiazdkowej. Komisja oceniała sto dwadzieścia trzy prace.
Nagród, wyróżnień, upominków. Wysłuchamy.
Prace w konkursie Gwiazdkowe oceniała komisja w składzie Barbara Sokolnicka, Zofia Chwalisz, Beata Krajewska, Janusz Sokolnicki oraz Cezary Ciesielski. Na konkurs wpłynęły sto dwadzieścia trzy prace w trzech kategoriach wiekowych. W kategorii pierwszej oceniano osiemdziesiąt siedem prac, w kategorii drugiej dwadzieścia cztery prace, w trzeciej pięć prac. Laureaci otrzymali nagrody pieniężne, a pozostali uczestnicy upominki książkowe. Oto ostateczne wyniki. Kategoria podstawowych. Pierwsze miejsce ex aequo Karolina Gwóźdź-Siedlec oraz Dorota Grzesik-Kaszczor. Drugie miejsce Magdalena Wita Kopanica. Trzecie miejsce Hubert Pilarczyk, Szkoła Podstawowa numer pięć Wolsztyn. Kategoria druga Gimnazjum. Pierwsze miejsce Roman Kalitka Przemęt. Drugie Krzysztof Dąbrowski Kębłowo. Trzecie Mariusz Michałowski Przemęt. Kategoria trzecia. Pierwsze miejsce Włodzimierz Chrzanowski Wolsztyn. Natomiast wyróżnienia otrzymali Tomasz Wawrzyniak Kębłowo, Aleksandra Łabuda Wolsztyn, Rafał Mencel Wolsztyn oraz Katarzyna Grzesik-Kaszczor. Na uroczystości w części artystycznej zaprezentowały się zespoły Wolsztynella oraz Miniforte. Zwycięzców konkursu oklaskiwali również starosta pan Ryszard Kurp oraz burmistrz pan Jan Słomiński.